Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam! Witam serdecznie o poranku. Fed i inflacja z USA. Co słychać na giełdach dzień po? Tym będziemy się dzisiaj zajmować, więc zostańcie z nami do końca materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków i przypominam, że trwa nasza objazdówka po Polsce ze spotkaniami indywidualnymi z inwestorami, którzy chcą dołączyć do kapitałów, którymi ja zarządzam. Tutaj w tle oraz tam na dole w opisie jest lista miast, gdzie wkrótce będziemy, więc jeżeli chcesz się umówić na takie indywidualne spotkanie, zachęcam do kontaktu i do umówienia takiego spotkania. Zaczynamy! Fed i inflacja z USA. Co słychać na giełdach dzień po? Dzisiejsza sesja również jest niezwykle istotna, ponieważ inwestorzy przetrawią już ostatecznie poprzez komitety inwestycyjne, poprzez własne przemyślenia to, co stało się wczoraj, czyli jaka była inflacja z USA, co ona nam mówi, w którą stronę podąży, czy pozwoli na obniżki stóp procentowych i dzięki temu pozwoli lepiej przetrawić wszystkie informacje, które wczoraj pojawiły się z Fedu, by podjąć decyzję, w którą stronę obstawiać najbardziej prawdopodobny kierunek ruchu na rynkach finansowych i oczywiście także obstawiać scenariusze w gospodarce. Ta decyzja Fedu oraz inflacja ma gigantyczny wpływ na ocenę przyszłości stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, później pośrednio także na rynek obligacji, później na amerykańskiego dolara, a później na różne inne klasy aktywów. Więc zaczynamy od inflacji, bo ona była pierwsza i ona była troszeczkę niższa, niż zakładał konsensus rynkowy. Jednak proszę zwrócić uwagę, że składowe, które badają to, co się dzieje na inflacji, cały czas mają tendencję wzrostową i ponad 90% komponentów stale, stale podnosi inflację, a nie ją zaniża. Warto być tego świadomym. W Stanach Zjednoczonych mamy też taką miarę jak Supercore inflacja CPI i w tym wypadku, co jest bardzo interesujące, ona bardzo mocno spadła, najmocniej od 2021 roku, co widać na tych kolejnych dwóch wykresach. I to może być też czynnik, który doprowadzi wkrótce do tego, że inflacja się ustabilizuje i już nie będzie chciała ani rosnąć, ani spadać bardzo gwałtownie, jednak tendencja dezinflacyjna może się pojawić. Dlaczego? Ponieważ przypominam jeszcze raz wykres na samym początku. Ekstremum inflacji w 2022 roku było dokładnie w czerwcu 2022 roku, co oznacza, że efekt bazy, efekt dezinflacyjny najmocniej działał między 2022 a 2023 i najmocniej działał właśnie w czerwcu 2023 roku. Dlatego też w czerwcu poprzedniego roku było dno inflacji, którą widać na wykresie w tle.
A to teraz oznacza, że efekt bazy na plus podnosi inflację w Stanach Zjednoczonych i ona będzie kulminowała, ten efekt będzie kulminował na danych za czerwiec 2024 roku, a my te dane poznamy w lipcu, w przyszłym miesiącu, w okolicach 15 lipca. A później znowu efekt bazy będzie działał prodezinflacyjnie, więc każdy kolejny miesiąc w 2024 roku, każdy kolejny kwartał, a zwłaszcza do połowy 2025 roku, efekty statystyczne będą jednak działały na korzyść procesów dezinflacyjnych, tak żeby ta inflacja była jednak spychana. I prawdopodobnie mając na uwadze te dwa efekty, mając na uwadze spadki cen węglowodorów, ekonomiści, inwestorzy oraz Fed zakłada i sygnalizuje, że jest możliwe obniżanie stóp procentowych w końcówce tego roku i inwestorzy też zaczynają to wyceniać. Za chwilę przejdziemy do wykresów, które pokazują, jakie jest prawdopodobieństwo, że we wrześniu, w listopadzie i w grudniu będzie obniżka stóp procentowych, ale właśnie bazując na tym efekcie jest duża szansa na to, żeby zrozumieć politykę monetarną, moment rozpoczęcia cyklu obniżek stóp procentowych, ponieważ jeżeli faktem będzie, że procesy dezinflacyjne będą sprzyjały spadkom inflacji w Stanach Zjednoczonych w trzecim kwartale, jeżeli faktem będzie, że cena ropy naftowej będzie na poziomach niskich, a zwłaszcza poniżej 80 dolarów, to pozwoli to naprawdę na wrześniową obniżkę stóp procentowych i ten zakład będzie kluczowy do tego, żeby zrozumieć zachowanie rentowności amerykańskich obligacji, amerykańskiego dolara oraz innych klas aktywów, które bazują na oczekiwaniach co do zmian w polityce monetarnej. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, na jaki jest kształt światowej inflacji. Na tym kolejnym wykresie bardzo ładnie to widać. Wygląda na to tak, jakby ta inflacja w skali globalnej tworzyła swoje ekstremum. Będziemy także ten wykres odświeżać za każdym razem, kiedy poznamy inflację z Chin, kiedy poznamy inflację z Indii, kiedy poznamy inflację ze strefy euro oraz ze Stanów Zjednoczonych i zobaczymy, jak bardzo zmieniają się te proporcje i kiedy będzie faktycznie uformowane dno i wzrośnie szansa na globalny nawrót tendencji inflacyjnych, ponieważ to nie tylko amerykańska gospodarka wpływa na to, co się tutaj dzieje, ale także przede wszystkim to, co się dzieje w Chinach. I moim zdaniem warto być tego świadomym. Także tutaj na tym kolejnym wykresie widzimy, jak bardzo teraz procesy dezinflacyjne w Chinach obniżają tempo wzrostu światowej inflacji, ale część inwestorów zastanawia się, czy czasem aby już wkrótce nie nastąpi proces inflacyjny w chińskiej gospodarce związany z ożywieniem gospodarczym, a to może mieć negatywny wpływ właśnie na to, jaka będzie percepcja inwestorów względem światowej inflacji. Bądźmy na to gotowi. Natomiast dzisiaj jeszcze poznamy Ostateczny odczyt inflacji w ujęciu producenckim i w tym wypadku mamy mieć do czynienia z wzrostem do poziomu 2,5. Ta inflacja ma także znaczenie, to jest inflacja wszystkich dóbr, które wychodzą z fabryk. Dlatego też bądźmy też wyczuleni, jak to się wszystko tutaj kształtuje. I przypomnę, że w Stanach Zjednoczonych mamy inflację na inflacji producenckiej, a w strefie euro, w Europie mamy mocną deflację. I te dwa silniki tutaj się neutralizują. Wczoraj po 20 była także decyzja Fedu z wszystkimi informacjami, co dalej. Okazało się, że oczywiście stopy pozostały na niezmienionym poziomie. Było troszeczkę podwyższone tempo wzrostu inflacji w następnych kwartałach. Natomiast Fed nic specjalnego nie powiedział ustami prezesa Powella. Była sugestia oczywiście, że decyzje będą zależały od danych, że jest ważna inflacja PCE w pasie 2,6, 2,7, że najbliższe miesiące będą istotne, że większość członków Fedu jest jednak nastawionych na obniżki stóp procentowych, że jastrzębie są w zdecydowanej mniejszości i to pokazuje ten wykres, który jest teraz w tle. I mamy także osobną miarę tego, jak inwestorzy obstawiają, co się może wydarzyć na inflacji. I są to amerykańskie obligacje, które są indeksowane inflacją, tak zwane TIPSy. No i w tym wypadku widzimy tutaj, że wbrew temu, co jest w projekcjach inflacyjnych w Stanach Zjednoczonych, tutaj inwestorzy zakładają, że może być lekki wzrost inflacji w Stanach Zjednoczonych względem tych poziomów, które są teraz. Dlatego też będziemy się przyglądać, a to tylko oznacza, że jest duża dysproporcja, jest duża rozbieżność w ocenie tego, jak zachowa się amerykańska gospodarka w następnych miesiącach, w następnych kwartałach, ponieważ kolejny wykres tego, jakie są stawki oczekiwań co do przyszłości stóp procentowych, pokazują, że inwestorzy nastawiają się na mocne, szybsze, zdecydowanie bardziej dynamiczne spadki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych niż wszędzie na świecie poza Stanami Zjednoczonymi. Warto być tego świadomym. Plus oczywiście pamiętajmy, że mamy też wydarzenie, które może zaburzyć percepcję przyszłości stóp procentowych i to jest oczywiście wynik wyborów w Stanach Zjednoczonych. No i Bloomberg zadał pytanie, czy perspektywy co do stóp procentowych w przyszłym roku mogą być zaburzone wynikami listopadowych wyborów. No i 57% uczestników badania odpowiedziało, że tak. Dlatego też i to wydarzenie będzie miało duży, istotny wpływ na oczekiwania co do tego, co się wydarzy na stopach w przyszłym roku. Dlatego jeszcze nic tak naprawdę nie jest wiadomo i dlatego też będziemy obserwować, jak inwestorzy, którzy przetrawią te wszystkie informacje, będą się pozycjonować. Czy cały czas będzie dominował optymizm i giełdy papierów wartościowych będą chciały rosnąć, czy też jednak pojawi się pesymizm i jakaś większa szansa na wywołanie korekty spadkowej. Ich dokładne prawdopodobieństwa zachowania stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych są takie. 31 lipca jest 8% szansy na obniżkę stóp procentowych. Prawie 65%, że będzie to 18 września. Rynek ma pewność, że do listopada będzie obniżka stóp procentowych, a do końca roku jest 43 punkty bazowe, są 43 punkty bazowe w rynku obniżek stóp procentowych. Analogicznie dla strefy euro rynek wycenia, że we wrześniu też dojdzie do kolejnej obniżki stóp procentowych. Prawdopodobieństwo na chwilę obecną 70%, do końca roku jest w rynku 37 punktów bazowych obniżek stóp procentowych. Dlatego też widzimy, że inwestorzy jednak cały czas nastawiają się na to, że te obniżki będą miały miejsce. Śledzimy to wszystko przez rynek obligacji, który nam dzisiaj powie, czy faktycznie będziemy mieć do czynienia z przełamaniem ważnego poziomu 4,35 na rentowności. Tam jest średnia 200-sesyjna na wykresie dziennym. Rentowności dzisiaj o poranku znowu są nad poziomem 4,30, więc to nie jest dobra wiadomość. Widać, że pewnego rodzaju impuls korekcyjny może mieć tutaj miejsce. Każdy wzrost rentowności, czyli spadek cen obligacji, który widać tutaj na wykresie, sprzyja temu, żeby amerykański dolar się umacniał. Dlatego też nie dziwmy się, że walczymy o kluczowy poziom 1,08 i ten poziom będzie miał także duże znaczenie podczas sesji europejskiej i amerykańskiej. Utrzymanie się nad tym poziomem sprzyjać będzie europejskim aktywom, będzie sprzyjać zdecydowanie bardziej rynkom emerging markets, czyli m.in. warszawskiej giełdy, natomiast każdy powrót poniżej będzie sygnałem, że te negatywne zjawiska dla rynków europejskich mają miejsce, a amerykańskie aktywa, a zwłaszcza amerykański dolar może zyskiwać na wartości w dalszej perspektywie, czyli ku końcowi tego tygodnia. Dlatego też 1,08 jest bardzo kluczowy i poziom 4,35 na rentownościach amerykańskich obligacji. Rentowności amerykańskich obligacji, amerykański dolar, który się umacnia, ma pozytywny wpływ na amerykańską giełdę, ponieważ oznacza, że kapitał z całego świata jest wysysany i trafia na Wall Street, ale nawet kiedy eurodolar rośnie, to także indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych mają ochotę na wzrosty, ponieważ przypominam, motorem napędowym hossy jest sztuczna inteligencja. Więc teraz jest zdecydowanie większe prawdopodobieństwo, jak wiecie, że według mnie będzie scenariusz optymistyczny rozgrywany przez giełdy papierów wartościowych, a ta dzisiejsza sesja jest oczywiście ważna, ponieważ po przetrawieniu tych wszystkich informacji inwestorzy zadecydują, czy naprawdę mają ochotę cały czas ciągnąć indeksy giełdowe w górę, czy też jednak te dane będą wykorzystane jako pretekst do wywołania korekty. Jeszcze raz przypomnę, dla mnie jest 75% prawdopodobieństwa, że jednak scenariusze optymistyczne będą rozgrywane, ponieważ motyw sztucznej inteligencji jest ogromnie ważny, jest pod co spekulować No i zbliżający się koniec miesiąca, kwartału oraz półrocza będzie faworyzował raczej scenariusze optymistyczne, łącznie z pierwszą połową letnich wakacji na półkuli północnej. Więc dzisiaj mamy spokój na futuresach, na indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych. Wskaźnik WIX, wskaźnik strachu jest cały czas na poziomach spokojnych i nic tutaj nowego się nie dzieje. Jednak mamy lekkie osłabienie w Azji, co widać na zachowaniu indeksu giełdowego Nikkei. Także niestety indeks giełdowy w Chinach nie chce jakiegoś większego wzrostowego odbicia. To może stłumić aktywność inwestycyjną na warszawskim parkiecie. Może już nie być takiego optymizmu, który się pojawił wczoraj po inflacji ze Stanów Zjednoczonych. Ten optymizm także jest coraz słabszy na giełdzie w Niemczech, która także oraz wszystkie inne rynki europejskie boi się o ryzyko polityczne, bo przypomnę, pojawia się ryzyko związane z wyborami we Francji, które odbędą się za miesiąc. No i proszę zwrócić uwagę, jak bardzo teraz nawet włoskie obligacje zaczynają tracić na wartości, czyli te rentowności rosnąć. No i będziemy się przyglądać, co dalej, w którą stronę pójdzie nastrój inwestorów. Czy wyprzedaż francuskich obligacji cały czas będzie miała miejsce, czy też nie. I jeszcze przez miesiąc taki strach, czyli obawy, czyli relatywna słabość europejskich parkietów może się uwidacznić. Proszę zwrócić uwagę, że mamy bujanie, konsolidację na rynku złota, jednak utrzymywanie nad 2300 faworyzuje te scenariusze prowzrostowe. Wszystkich fanów złota odsyłam do tego materiału podlinkowanego w prawym górnym rogu, gdzie z Pawłem Dunalewiczem 2 tygodnie temu analizowaliśmy, czy złoto będzie po 5000 dolarów, więc wszystkich zainteresowanych rynkiem złota zachęcam do tego, żeby ten materiał sobie odświeżyć, żeby sobie przypomnieć, żeby się zaznajomić z tymi argumentami, konkretami, jakie argumenty stoją za tezą, że złoto będzie po 5000 dolarów. Przypominam, ten materiał jest w prawym górnym rogu. No i Bitcoin, który też nie poradził sobie na poziomie 70 tysięcy dolarów. Mamy spadek, mamy po prostu konsolidację, która w nieco ponad 66 tysięcy dolarów w tym rejonie trwa już od miesiąca. No po prostu czekamy cierpliwie na wybicie i nic nowego tutaj nie wymyślimy. Na koniec polskie aktywa, które będą też patrzyły i dyskontowały zachowanie euro-dolara, będą dyskontowały to, w którą stronę przepływają światowe kapitały, jak rynki emerging markets się będą zachowywać, ponieważ no, słabość chińskiego parkietu raczej też niedobrze wróży polskim aktywom, polskiej giełdzie.
Mamy dzisiaj do dyskontowania o godzinie 14 rachunek bieżący za kwiecień. Te dane mają znaczenie. Im większa nadwyżka, tym lepiej dla polskiego złotego, który broni się przed spadkiem, przed wygenerowaniem pierwszych kolejnych sygnałów zachęcających do polskiego złotego i w szczególności mam tutaj na myśli dolar do złotego, który balansuje w okolicach 4 zł. Każdy spadek poniżej to jest sygnał bardzo korzystny dla polskiego złotego, natomiast utrzymywanie się powyżej może cały czas sygnalizować presję przeciwko polskiemu złotemu. Ale zwracam także uwagę, że maksima z ostatnich 2-3 dni zostały utworzone dokładnie na rocznej linii trendu spadkowego. Dlatego też znaczenie tego poziomu rośnie i dla mnie każdy spadek poniżej czwórki jest sygnałem, że znowu pojawia się popyt na polskie aktywa i może być to dobrym zwiastunem perspektyw nieco bardziej średnio i długoterminowych na warszawskiej giełdzie, ponieważ wygląda na to, że w rejonie 2400 punktów indeks WIG20 łapie dno, będzie próbował utworzyć ekstremum, obserwując to, co się wydarzy na Wall Street. Jeżeli popyt na ryzyko jednak przeważy i będzie dobra końcówka miesiąca, kwartału i półrocza, to i warszawski parkiet powinien zdobyć się na odwagę i ruszyć bardziej w górę, a największym sprzymierzeńcem takiego scenariusza poza Chinami mógłby być oczywiście eurodolar, który utrzymując się nad poziomem 1,08 będzie sprzyjał właśnie scenariuszom prowzrostowym. Tak wygląda moim zdaniem sytuacja na giełdach dzień po decyzji Fedu i po danych o inflacji z USA, które moim zdaniem były najważniejszymi danymi makro i wydarzeniami makro w tym miesiącu. Przed nami druga połowa miesiąca już pozbawiona ważniejszych danych makroekonomicznych, tylko wygasanie instrumentów pochodnych o czerwcowym terminie zapadalności będzie miało jakieś znaczenie. Jednak moim zdaniem jest duża szansa na to, że już został rozstrzygnięty kierunek zachowania indeksów giełdowych i rynków ryzyka w czerwcu, w drugim kwartale i w pierwszym półroczu, ale zobaczymy, jak będzie. Dzięki za spotkanie, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Widzimy się, słyszymy w kolejnych materiałach i zachęcam wszystkich, którzy chcą dołączyć do kapitałów, którymi ja zarządzam w ramach usługi Asset Management w niezależnym domu maklerskim SA, do umawiania się na indywidualne spotkania. Tutaj w tle jest lista miejscowości, daty oraz także tam na dole jest w opisie także ta lista plus numer telefonu, adres e-mail. Proszę się zgłosić, umówić na indywidualne spotkanie i przeprowadzimy je i zobaczymy, jak możemy razem wspólnie robić biznes. Trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!